Zaproszenie na dwa wydarzenia w najbliższym czasie we Wrocławiu. Po pierwsze, chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na uroczystość nadania imienia księdza Stanisława Orzechowskiego, naszego kochanego Orzecha, przedszkolu publicznemu na Zakrzowie. To przedszkole będzie nosiło imię naszego niezwykłego duszpasterza, księdza Orzecha, który miał wielki wpływ na mnie, na naszą rodzinę, na nasze małżeństwo. Szykuje się piękna uroczystość z udziałem przedszkolaków. Najbliższa sobota, 22 marca, na wrocławskim Zakrzowie. Eucharystia rozpoczyna się o godzinie 12 w kościele pod wezwaniem świętego Jana na ulicy Królewskiej. A drugie wydarzenie to jest wydarzenie Dzień Skupienia Pod sercem Maryi, który odbędzie się 29 marca w sobotę w kościele na Piasku od godziny 12 do 21. Będzie to dzień bliskości z Maryją, któremu towarzyszyć będą warsztaty muzyczne i na to wydarzenie też Was serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że do zobaczenia. Tymczasem pięknego dnia i z Panem Bogiem.